To pozwolimy sobie oddać głos sobie. Tak wyszło, że goście pierwszeństwo, my gospodarze pozwoliliśmy sobie zostawić rezerwowy czas. I króciutko powiemy z Jackiem Jędryczkowskim o tym raporcie z badań środowiskowych pod tytułem Projekt Krótko i na temat. Przedstawiliśmy wcześniej założenia. Dzisiaj już mówimy o raporcie końcowym z tychże badań. Raport z tych badań realizowanych w ramach konkursu, w ramach Programu Rozwoju Sektorów Kreatywnych przez Centrum Rozwoju Przemysłów Kreatywnych. I tutaj przypominając, w 2003 roku materiały dydaktyczne udostępnione na kanale YouTube JJ Kursy uzyskały dofinansowanie w wyniku rozstrzygnięcia tego właśnie konkursu i w ramach realizacji zadania opracowano 50 filmów pod wspólnym tytułem Krótko i na temat w 5 obszarach tematycznych.
Nie trzecim.
Materiały zostały następnie przetestowane podczas warsztatów i dla dzieci, i dla młodzieży, studentów oraz seniorów. I przedstawiamy dzisiaj takie najistotniejsze rezultaty i ilościowe, i jakościowe z tego raportu końcowego projektu. I co tu należy zaznaczyć? Prezentujemy, jak już powiedziałam, pełne końcowe wyniki uzyskane w czasie realizacji projektu oraz w ciągu kolejnych ponad 5 miesięcy po jego zakończeniu, dokładnie do 16 kwietnia 2004 roku. No i zatem przechodząc do takich założeń badawczych, tutaj stanowisko teoretyczne wytyczały nasze poszukiwania badawcze, teoria konstruktywistyczna, tylko wymienię wskazania na szerokie oddziaływania współczesnej technologii, głównie koncentracji uwagi i wskazania na autoedukację, co za to idzie, samorealizację, samostanowienie i edukację otwartą. I tutaj z perspektywy metodologii badań pedagogicznych założyliśmy, że ta działalność będzie miała postać badań diagnostycznych o charakterze mieszanym, czyli ilościowo-jakościowym, i osadziliśmy to głównie w pedagogice medialnej. Cel poznawczy był ukierunkowany na ustalenie czynników determinujących korzystanie z edukacyjnych materiałów wideo reprezentantów właśnie tych trzech wspomnianych już grup wiekowych, czyli i dzieci, i młodzież, studenci, dorośli i seniorzy. Cel praktyczny to z kolei wypracowanie rekomendacji dla twórców edukacyjnych materiałów wideo uwzględniających te preferencje poznawcze trzech grup wiekowych i analiza, prezentacja zebranego materiału empirycznego stanowi tutaj próbę udzielenia odpowiedzi na pytanie, jakie czynniki determinują korzystanie z edukacyjnych materiałów wideo reprezentantów tych trzech grup wiekowych. I tutaj główny problem badawczy złożony był z trzech szczegółowych. Pierwsze pytanie, problem wiąże się z ustaleniem strategii poznawczych, jakie stosują reprezentanci trzech grup wiekowych. Drugie wiąże się z rozpoznaniem kompetencji informatycznych, jakie przejawiają właśnie respondenci. I trzecie z identyfikacją powodów, dla których badane osoby korzystają bądź też nie korzystają z poradników wideo w internecie. Stąd tutaj pytanie, dlaczego? No i te badania zostały osadzone w procedurze diagnostycznej, gdzie zastosowano metodę sondażu diagnostycznego, trzy techniki: ankieta, wywiad otwarty, obserwacja uczestnicząca. I badania w ramach projektu przeprowadzono w październiku w 2003 roku w trakcie tych zajęć warsztatowych, podczas których wszyscy uczestnicy realizowali ten sam program, te same treści programowe, ten sam zakres materiału. I po zakończeniu tego projektu w listopadzie i w grudniu w 2003 roku odbyły się dodatkowe jeszcze warsztaty z seniorami Polkowickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, dzięki którym udało nam się jeszcze zwiększyć reprezentację tej grupy wiekowej w badaniach i w konsekwencji całą grupę badawczą, całą próbę stanowi 71 osób, w tym według rozkładu liczebności, jak na prezentowanym wykresie kołowym, dzieci stanowiły 22 osoby, tak, studenci, czyli dorośli 24, seniorzy 60 plus 25 osób.
22. Nie tylko studenci, ale także dorosłe też były
Osoby dorosłe, tak. I w ciągu ponad 5 miesięcy po zakończeniu projektu zebrano również dane ilościowe z Google Analytics. I tutaj te najistotniejsze rezultaty badań planujemy, mamy nadzieję, że nam się uda opublikować niebawem, takiego terminu użyję.
opublikowane.
I ciąg dalszy zapraszam Jacka.
Ja tylko chcę dopowiedzieć, że te wyniki, które przedstawię, nie są, może tak, to nie była grupa losowa. Tutaj dobór grupy był ewidentnie celowy.
Celowy.
Wyglądało to w ten sposób, że na przykład w przypadku osób 60+ to było zaproszenie do uczestnictwa w zajęciach, gdzie miał się pojawić komputer, to była tam zapoznanie się z kursami wideo oraz zajęcia warsztatowe, na których te starsze osoby mogły dostarczyć dostarczyć jakieś swoje zdjęcia, obrabiać je z zastosowaniem sztucznej inteligencji, gdzie instrukcją były właśnie opracowane filmy wideo, a więc samo pojawienie się komputera na pewno w tym ogłoszeniu na pewno dokonało pewnej autoselekcji, gdzie osoby, które mają jakieś tam
Eksperymentować. Obawy.
fobie, obawy, na pewno się nie pojawiły. Podobnie dzieci. Także no, a dzieci były w wieku nawet od 6 do 15 lat.
Tak. Zaraz będzie następny slajd.
I jeżeli brakowało jakichś tych, nie, to jeszcze brakowało tych kompetencji, to na pewno też osoby przejawiające jakieś tam wątpliwości się nie pojawiły. No w przypadku dorosłych tutaj bardziej to można powiedzieć, że był bardziej dobór właśnie losowy, gdzie studenci w ramach no chętni co prawda, ale że tak powiem wytypowani z zajęć uczestniczyli w naszych zajęciach warsztatowych. Dobrze, i przejdźmy może do krótkiego wprowadzenia. Otóż badania związane z oddziaływaniem filmów dydaktycznych prowadzę od tam roku, można powiedzieć, 2000 albo i wcześniej.
Nie mów.
Od roku 2008 publikowałem filmy w formacie Flash, ale z racji problemów związanych z Flashem trzeba było zmienić technologię, ale to nie było tak, że po prostu pod te zajęcia tylko tworzyłem te filmy, ale odbywało się to w ten sposób, że powstawały one w wyniku badań. Także zawsze następowało sprzężenie zwrotne. Najpierw film, potem ocena przydatności i kolejna modyfikacja. Także od roku 2015 filmy są publikowane w serwisie YouTube na kanale JJ Kursy. W tym momencie jest to, dokładnie nie powiem, około 250 filmów, gdzie 200, około 30 jest ogólnodostępnych, pozostałe są tylko dla studentów Uniwersytetu Zielonogórskiego. I w roku 2023 projekt Krótko i na temat udało nam się zdobyć dofinansowanie ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego i opracować filmy w formule krótko i na temat.
Jestem trzeci.
Dlaczego krótko i na temat? Dlatego, że wynikało to z badań, mianowicie chociażby oczekiwań i preferencji, możliwości preferencji poznawczych młodzieży, gdzie nikt już nie chce oglądać dłuższych materiałów, ale to nie tak, że tylko były krótkie.
Oczekiwań.
Ta formuła krótko i na temat to jest do 3 minut i rzeczywiście większość takich fragmentarycznych zagadnień można w takiej formule zmieścić, ale to jednak jest szkoła, a zatem, bo głównie było to robione z myślą o studentach. Ale studenci, jak już dzisiaj to wyszło w naszych wypowiedziach, nie za bardzo odbiegają, jeżeli chodzi o kompetencje informatyczne, od dzieci <laughs> ze szkoły podstawowej, a zatem te treści jak najbardziej odpowiadały także dzieciom.
Z dzieci, młodzieży.
Więc skoro szkoła, no to nie wszystkie tematy można ograniczyć do 3 minut, a zatem pewien blok tematyczny, a konkretnie 10 filmów, także obejmowały zagadnienia dotyczące ujęte, to były filmy 10-minutowe o szerszym zakresie tematycznym i właśnie na bazie takiego dłuższego filmu były zrealizowane zajęcia warsztatowe, gdzie korzystający, oglądając materiały, wykonywali zadania praktyczne.
Szersze zadania
I tutaj widzimy te bloki tematyczne. Dane zostały zaktualizowane, jako że jest to raport końcowy. Mamy 5 bloków tematycznych, łączny czas trwania filmów w poszczególnych blokach i do dnia 16 kwietnia odnotowaliśmy 41 tysięcy, no prawie 42 tysiące wyświetleń i materiały były oglądane przez 936 godzin.
w czasie.
Także można powiedzieć, że nasz kurs zaczął żyć własnym życiem. Cały czas jest wykorzystywany przez ludzi w internecie, prawdopodobnie także przez szkoły. Wiem, że pewne materiały także wykorzystywane są przez moich studentów. Ja część filmów polecam. W każdym razie cały czas ten materiał no nie jest takim martwym, że raz został opracowany i koniec.
Żyje
On żyje i jest wykorzystywany. My tutaj jesteśmy w stanie pokazać tylko fragment materiału badawczego, bo Google Analytics, analityki Big Data cały czas gromadzą te dane i im dłużej te materiały się znajdują w internecie, tym ciekawsze uzyskujemy rezultaty. Dlatego skupimy się przede wszystkim na wynikach obserwacji, które były planowane,
na tym uczestniczył.
w ramach projektu. I tutaj może nie będę czytał już pytań ankietowych, bo one są tutaj
W odpowiedzi.
Powtórzone razem z naszymi wynikami. I tutaj jednym, to jest tak, była ankieta, była obserwacja. I tutaj mamy pytania ankietowe, czy prezentowane materiały były zrozumiałe. Ja jeszcze raz przypomnę, że materiały opracowywano głównie z myślą o studentach, ale nie były to jakieś zagadnienia wybitnie o charakterze informatycznym, były to podstawy technologii informacyjnych, ciekawe zastosowania, aplikacje użytkowe. I jak widzimy, ocena zrozumiałości, jasności, przystępności tych materiałów jest w każdej grupie wysoka, poczynając od dzieci to ponad 77%. No i tutaj można się było takiego wyniku spodziewać, że no szczególnie te najmłodsze dzieci mogły pewnych treści nie zrozumieć. Przejdźmy dalej. Czy prezentowane materiały mogą być przydatne? I tutaj ta ocena także jest wysoka, a więc każda z grup badanych dostrzegła przydatność, szczególnie praktyczną w praktyce tychże materiałów, szczególnie, że później wykonywali te zadania i widzieli bezpośrednie przełożenie częściowo z teorii, ale i praktyki do zastosowań takie, które mogą im się przydać osobiście.
Wysoko oceniłem.
Czy prezentowane materiały są interesujące? No i tutaj wyniki też bardzo podobne. No, dzieci z racji wieku możliwe, że tutaj troszeczkę odstają od reszty.
Niższe sądy.
Te wyniki są troszkę niższe. Wyniki badań, ocena tempa przekazu. Otóż, proszę Państwa, badania, które prowadziłem od dłuższego czasu, wykazały, że zmieniają się na przestrzeni lat preferencje poznawcze, strategie uczenia się i młodzi coraz z epoki już nie książki, tylko smartfona, komputera najpierw, potem smartfona, inaczej patrzą na świat i mają inne oczekiwania. I tutaj pojawia się ciekawa tendencja. Wiemy, że w dobie TikToka, tych krótkich komunikatów multimedialnych, memów, krótkich filmików, te preferencje są inne niż kiedyś, niż kilkadziesiąt czy kilkanaście lat temu.
Odbiorcy oczekują właśnie krótkiego, zwięzłego, szybkiego przekazu i tutaj widać, jak te preferencje się kształtują.
Rozkład
Dzieci, jak widzimy, że tempo wysokie, bo niektóre filmy miały mniej niż 3 minuty, to było nawet czasami kilkadziesiąt sekund, a zatem u dzieci już widać, że to tempo narracji wysokie odpowiada im, tak? A u dorosłych już te preferencje wydają się ukształtowane, głównie byli to studenci i tutaj to wysokie tempo przekazu jest jak najbardziej odpowiednie. A u odbiorców wychowanych na liniowych, często papierowych przekazach, książkach, podręcznikach, można się było tego spodziewać, że no niestety to tempo już jest zbyt wysokie, zbyt szybkie.
komunikata
Nie ma, proszę zobaczyć, ani jednej odpowiedzi, że było zbyt wolno, tak? A zatem już teraz widzimy, że taki przekaz współczesny, bardzo szybki, skoncentrowany, jednak nie jest odpowiedni dla osób
dorosłych,
60+. Ocena czasu trwania filmów to także można było się spodziewać, analizując bieżące wyniki badań dotyczących mediów, że komunikaty powinny być krótkie. Krótko, stąd krótko i na temat, i ta formuła także, jak widać, nam się sprawdziła, jedynie znowuż osoby 60+ tutaj to nie do końca było odpowiednie dla tej grupy. Przyspieszmy może, jak często korzystasz z różnych poradników wideo i tutaj pewne zaskoczenie, bo właśnie w grupie dorosłych, seniorów właśnie w tej grupie korzystanie z poradników jest najczęstsze, a rzadko, sporadycznie w każdej innej grupie.
seniorów,
Teraz już musimy przyspieszać wyniki obserwacji. Tak, kompetencje informatyczne. W żadnej grupie nie stwierdziliśmy, ale przypominam, że dobór nie był losowy, nie stwierdziliśmy braku kompetencji. Czasami była potrzebna drobna pomoc, wsparcie trenera.
wsparcie.
Czasy mamy cyfrowe, a zatem jak widać te kompetencje do korzystania z materiałów wideo, materiałów multimedialnych są wystarczająco, są wysokie.
Wystarczy.
Oglądanie, sposób oglądania. Oglądanie materiałów do 3 minut.
Nie zaobserwowaliśmy przewijania. Tutaj skąd takie pytanie? No, zaobserwowałem szczególnie w swoich badaniach, że zmieniają się sposoby korzystania z materiałów wideo. Te były króciutkie, może dlatego przejdźmy od razu do tych materiałów dłuższych, bo tutaj rysuje się pewna ciekawa tendencja. Otóż na zajęciach zaobserwowałem analizując raporty YouTube Analytics i będąc na zajęciach, że to obserwowanie, korzystanie z materiałów nie jest liniowe, że studenci bardzo często przewijają na koniec, zapoznają się z efektem i wracają do momentu, od którego muszą wykonać zadanie w praktyce. Tutaj co prawda nie ma motywacji zewnętrznej, że będzie jakaś ocena, oni są zmotywowani, że muszą to obejrzeć, muszą to zrobić i tam rzeczywiście obserwuje się coś takiego, że unikają teorii. Ale to unikanie teorii to jest, że tak powiem, dramat współczesnej edukacji, bo na początku każdego wprowadzenia filmu jest powiedziane, po co to robimy i jak jeszcze można inaczej to zrobić.
Wykorzystać.
I oni to wszystko pomijają. Oni to pomijają, patrzą, co wyjdzie, wracają do momentu, gdzie jest przekaz konkretnych operacji, działań i tworzą idealną kopię tego, co było pokazane w materiale wideo.
Działań.
A więc zanika totalnie kreatywność i jest to tworzenie po prostu odtwórcze, jest to tworzenie kopii tego, co było pokazane.
Odtwórcze.
I tutaj ciekawa obserwacja, że nawet dłuższe materiały osoby 60+ oglądają liniowo, nie widać żadnych tutaj tendencji do ingerencji w przekaz, a na przykład już u dzieci widzimy pojawianie się częstego przewijania do przodu, tak samo u dorosłych, i dorośli właśnie stosują tą strategię zapoznania się z tym, co z tego wyjdzie i dopiero wracania do jakiegoś tam określonego miejsca.
Ja tylko dodam, że zaobserwowałam z zajęciami z seniorami, że oprócz tego, że liniowo oglądają, każdy z nich ma zeszyt, długopis i równolegle notuje.
Ale także to, czego żeśmy się nie spodziewali w tych badaniach, że bardzo często przewijają nie do przodu, a wstecz, aby powtórzyć sobie pewne treści.
Tak. Wielokroć.
Wielokroć. Wyniki wywiadu też może już podsumowujmy, bo nam zostały dosłownie 3 minutki.
3 minuty.
Wywiad przeanalizowaliśmy także z zastosowaniem mechanizmu sztucznej inteligencji. Pomógł nam program WordWall, WordCloud, przepraszam, gdzie odpowiedzi na pytania z wywiadów przeanalizowano w formie graficznej, czyli dlaczego korzystasz z poradników wideo w internecie. Dzieci, aby coś zrobić, aby sobie oglądać coś ciekawego. Z czegoś korzystać dorośli, tak? W praktyce chcą z czegoś korzystać, a szczególnie u osób, u seniorów mamy całe spektrum różnych zagadnień, tematów.
Seniorów.
Najczęściej jest to poszukiwanie właśnie takich poradników różnego rodzaju, jak coś zrobić kulinarnych, majsterkowanie, życie codzienne, w praktyce korzystanie z jakiejś tam technologii.
Tu utylitarne poszukiwania związane z tym, że tu i teraz mi się coś popsuło, tu i teraz mam problem i wtedy mam mobilizację, motywację, żeby poszukać rozwiązania w internecie.
Tak jest. Już teraz może nie mamy czasu na cytaty i tylko może spójrzmy właśnie na to podsumowanie AI. Jakiej długości poradniki wideo preferujesz i dlaczego? Krótkie, krótkie, krótkie. Przede wszystkim. Gdzie u osób kilka minut, u dzieci. Długie czasem jak coś zrobić, ale kilka minut. Czasami u dorosłych, u starszych osób przejawiało się, że dłuższe także.
I tylko dodam dłuższe, wtedy, tylko wtedy było uzasadnienie, jeśli mnie to interesuje, jeśli potrzebuję zrobić to dokładnie.
Tak. Tak. I też tak samo tutaj mamy konkretne odpowiedzi, ale użyjmy już może tego podsumowania, co i dlaczego powoduje rezygnację z oglądania lub zniechęcenie do poradnika wideo. Nudne informacje, jakość mówienia, zbyt długie treści, głos występującego. U osób starszych jakość, brak kompetencji, reklamy. To może tyle. I jakie uwagi i propozycje masz w stosunku do zaprezentowanych materiałów wideo? Żeby... To już chyba jednak wrócę, bo tutaj <laughs> nie krócej, to zależy od wieku. Tutaj mamy prostszy język w przypadku dzieci, no, skierowany do dzieci.
Hejka.
Hejka, proponują, żeby używać takich zwrotów bardziej młodzieżowych, a w przypadku dorosłych tutaj bardzo cenne uwagi, ale już są stosowane od dawna w moich filmach, a mianowicie używanie napisów, szczególnie w przypadku, gdzie są studenci czy osoby, które zainteresowane są treścią, korzystać na przykład w transporcie jakimś publicznym, w miejscu publicznym, żeby nie każdy słuchał, co jest oglądane, tylko po prostu można było się zapoznać.
Tak. I jeszcze w drugiej sytuacji zgłaszały osoby dorośli, seniorzy, kiedy są terminy obcojęzyczne, Twierdziły, żeby sprawdzić w słowniku, mówię tu o angielskojęzycznych, to dobrze, jakby to było napisane.
Tak, tak. No i używanie liczby mnogiej. Nie zrobiłem, tylko zrobiliśmy, ale to także jest używane w praktyce.
Śmy.
Patrzenie w kamerę, no nie zawsze można patrzeć w kamerę, jeżeli się omawia czynności i się patrzy na to, co się wykonuje, ale jak najbardziej te uwagi uważamy za cenne. No i rekomendacje to już może pomińmy, ale one wynikają generalnie z tych uwag.
Już masz koniec.
Generalnie co się powtórzyło i co trzeba podkreślić, formuła krótko i na temat jak najbardziej się sprawdziła. I edukacja powinna patrzeć na to, co się dzieje w internecie, szczególnie TikTok i te wszystkie filmy typu shorts, żeby nie przedłużać.
Co do formy, tak.
Gadulstwo, rozwlekłe wstępy, podsumowania, tego młodzież i tak nie ogląda. A więc tak, w takiej formule należy używać, ale to nie znaczy, że to jest źle. Że no, tego wstępu, tej teorii, tego podsumowania naprawdę brakuje i trzeba wymyślić takie formy, aby jednak ci młodzi, no, każda grupa wiekowa zapoznała się chociaż z celem, po co my to robimy, jak jeszcze można to zastosować. To jest dramat współczesnej edukacji. Oni owszem, oglądając, przewijając do końca i wracając do tego momentu, gdzie im się pokazuje czynności, są w stanie zrekonstruować część teorii, ale nie zrekonstruują tego, gdzie jest powiedziane, jak jeszcze inaczej można tą wiedzę zastosować w praktyce. I ten dramat polega na tym, że korzystając właśnie z wideoporadników dochodzi po prostu do działań odtwórczych. Twórczość jest w tym momencie tłamszona, zabijana. I to tyle z mojej strony.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo.
Dziękuję.